O ile w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rzeczywiście pojawiło się parę naprawdę ciekawych i dobrych gier, to jednak patrząc na całokształt, był to jeden z najgorszych okresów dla fanów gier wideo. Powody tego dobrze są znane i nie będę za bardzo o nich pisać. Zaczynają się na P i kończą na A, ale to tylko dlatego, żeby nie było niemiłych konsekwencji. Z wielką nadzieją przygotowaliśmy poniższą listę i muszę przyznać, że jest bardzo mało gier, które wywołują u nas efekt wow. Jeżeli jednak chodzi o podsumowanie poprzedniego roku, to na ten temat zrobimy oddzielny materiał, albo nawet dwa, gdzie w jednym skonfrontujemy najbardziej oczekiwane gry dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z rzeczywistością, a w drugiej wybierzemy najlepsze gry tego roku. Na ten drugi materiał poczekacie jeszcze do pewnie do końca stycznia, bo ogrywamy dwa tytuły i jeden z nich może się pojawić w tym podsumowaniu. Kolejność poniższych gier jest oczywiście przypadkowa i musicie też pamiętać, że daty premier mogą się zmienić. Wiecie jak jest. Homeworld trzy. Ile na to musieliśmy czekać? Prawdziwa legenda gier R T S powraca w wielkim stylu. Kiedy wszyscy myśleli, że ten gatunek umarł i tylko studia niezależne pamiętają o strategiach w czasie rzeczywistym, otrzymujemy zapowiedź przepięknej, złożonej, klimatycznej i niesamowicie grywalnej kontynuacji kultowej serii. Homeworld przetarł szlaki w wielu tematach i przykładowo, jako jeden z niewielu, zrobił jak należy nawigację jednostkami w przestrzeni kosmicznej. Akcja dzieje się po wydarzeniach z dwójki, kiedy to Imperium rozwijało się jak należy dzięki systemom wrót przestrzennych. Te jednak przestają działać jak należy i do naszych zadań będzie należało sprawdzenie, co się z nimi dzieje. Diablo cztery. Kontynuacja jednej z największych serii gier wideo, czyli utęskniony przez wszystkich Diablo. Podobnie jak poprzednia część, tak samo Diablo cztery ma zaorać rynek hack and slashy i pokazać konkurencji, jak to się robi. O ile samo Diablo trzy nie było złe i Adix grał w nie przez długie lata, to trzeba przyznać, że nie była to gra ani innowacyjna, ani taka, która zawojowała rynek. Czwórka ma to poprawić, dodając masę elementów, których brakowało fanom, jak na przykład tryb P V P, a także inne elementy, których nikomu nie brakowało, jak otwarty świat i battle passy. Czy Diablo wróci na tron, czy też skończy jako kolejna, nic nieznacząca gra usługa? Przekonamy się niedługo. Jak jednak pisaliśmy w artykule o FOMO w grach, sądzimy raczej, że Diablo cztery nie powtórzy sukcesu kultowej dwójki.
Wild Hearts. Co się stanie, kiedy Electronic Arts weźmie się za model z Monster Hunter World i stworzy na tej podstawie nowy tytuł? Otrzymamy pewnie demo z dziesięcioma potworkami, gdzie pakiety połowy broni trzeba będzie kupić w edycji Deluxe, a reszta odblokowana zostanie w Season Passie. Śmiechy śmiechami, ale brakuje nam Monster Hunter World, a Wild Hearts wygląda, jakby było kontynuacją tej gry. Weźmiemy więc unikalne bronie i będziemy polować na potwory żyjące w tajemniczym świecie. Wild Hearts będzie posiadało wszystko, za co pokochaliśmy serię Monster Hunter i trochę więcej. Czy się uda, czy też produkcja skończy jak Anthem. Niedługo się przekonamy, jednak widząc, jak Wild Hearts nie jest promowany, skłaniam się raczej do kolejnego zapomnianego tytułu. Company of Heroes trzy. Kolejna głośna kontynuacja, która pokazuje, że gry R T S nie powiedziały jeszcze ostatniego słowa. Tym razem jednak naprawdę szykuje nam się rewolucja, bo twórcy bardzo komunikują, że Company of Heroes trzy jest grą stworzoną właśnie pod konsolę. Wcześniej gry strategiczne mogły mieć dodane możliwości konfiguracji pada i konwersje konsolowe, ale to jednak myszka i klawiatura były głównymi narzędziami dowodzenia. Tym razem ma być inaczej i to, co pokazano w materiałach promocyjnych, wygląda naprawdę, ale to naprawdę bardzo dobrze. I nie mogę się doczekać, by przetestować Company of Heroes trzy w akcji na PlayStation pięć. Resident Evil cztery. Jedyny remake na tej liście, zresztą w pełni świadomie, bo tak samo jak nie lubimy gier usług, tak samo nie lubimy masowego odświeżania gier. Jest parę produkcji, które chętnie zagralibyśmy w odświeżonych wersjach, ale mowa tutaj o grach z początków dwudziestego wieku. Wyjątkiem jest jedynie seria Resident Evil, gdzie odświeżona dwójka i trójka nie była tylko odnowionym produktem, ale w pełni od zera stworzoną grą, która była po prostu niesamowicie dobra i wciągająca. Podobnie zresztą jak w nowych odsłonach serii, tak samo poprzednie odświeżone gry pokazują, że Resident Evil cztery będzie prawdopodobnie jednym z najlepszych horrorów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Final Fantasy szesnaście. Epickość powraca w kolejnej odsłonie Final Fantasy. Oczywiście wszyscy wiemy, że pomimo tak wysokiego numerka, to tak naprawdę każda z odsłon tej gry to całkowicie oddzielna i odmienna historia, która ma ze sobą wspólne jedynie niektóre imiona oraz elementy świata. W praktyce jest to całkowicie nowa gra. Nie musisz więc ogrywać wszystkich piętnastu części, by zrozumieć, o co tutaj chodzi. Tym razem przeniesiemy się do świata, który bardziej będzie przypominał uniwersum fantasy, a nie science fiction lub steampunk, jak to było w siódemce. Wcielimy się w rolę młodego dziedzica tronu, mistrza miecza, który będzie próbował ochronić swojego przeklętego znamieniem Feniksa brata oraz królestwo przed plagą.
Hogwarts Legacy. Długo oczekiwana gra, której akcja dzieje się w Hogwarcie i w której będziemy mogli dołączyć do któregoś z kultowych domów. Twórcy chwalą się, że będzie można zrobić dowolnego, absolutnie własnego czarodzieja o dowolnym kolorze skóry czy też orientacji, co na pewno gwarantuje bardzo wysokie oceny na dużych portalach branżowych, ale niekoniecznie zwiększy popularność wśród zwykłych graczy. O ile zapowiedzi robione specjalnie na złość autorce serii nie napawają optymistycznie, bo ile razy widzieliśmy już gry czy filmy, gdzie aktywizm społeczny był ważniejszy od samej produkcji, to jednak między przekazami widać pewne prześwity geniuszu, które mogą sprawić, że Hogwarts Legacy będzie naprawdę dobrą i wciągającą grą. Star Wars Jedi Survivor. Kontynuacja głośnej produkcji ze świata Gwiezdnych Wojen, która sprawiła, że nawet najwyższe władze Electronic Arts musiały zmienić zdanie i doszły do wniosku, że produkcje single player bez usługowego syfu mogą być grywalne i dobrze sprzedawalne. Akcja gry dzieje się pięć lat po wydarzeniach z podstawki i dalej będziemy kierować krokami tego samego, ale dojrzałego bohatera. Sama rozgrywka na szczęście nie zmieni się w dużym stopniu i dalej będziemy eksplorować różne planety w poszukiwaniu schronienia przed Imperium, a walczyć będziemy w widowiskowym systemie walki obok mechanik znanych nam z gier typu Souls-like. Starfield. Starfield to pierwsze od lat nowe I P w portfolio firmy Bethesda i tak naprawdę niewiele wiemy o produkcji. Prawdopodobnie otrzymamy grę w stylu pierwszego Mass Effect, gdzie będziemy eksplorować rozległy fragment galaktyki, wykonywać zadania i rozwijać postać. Z tego, co teraz wiadomo, otrzymamy między innymi rozbudowany kreator postaci, w którym będziemy mogli wybrać między innymi nasze zaimki osobowe, co na pewno wpłynie na popularność tej produkcji. Wiemy też, że otrzymamy ponad sto układów gwiezdnych, gdzie będziemy mogli zwiedzać łącznie prawie tysiąc planet. Czy to może oznaczać, że otrzymamy prawdziwego następcę Skyrim i prawdziwy powód, by kupić konsolę Xbox? Niedługo się przekonamy. Space Marine dwa to kolejny po Homeworld trzy tytuł, na który Adix najbardziej czeka w przyszłym roku. Po bardzo dobrym Space Marine oraz dziesiątkach gier, które ogrywaliśmy w ostatnich latach z uniwersum Warhammera, jesteśmy praktycznie spokojni o ten tytuł. Pod pieczęcią Games Workshop twórcy wydają bardzo dobre tytuły i nie potrafię wymienić nawet jednej gry Warhammera, która mnie rozczarowała pod względem rozgrywki i klimatu. Space Marines dwa jest kontynuacją poprzedniczki, tym razem jednak zamiast mierzyć się z hordami orków, czeka nas plaga tyranidów. Na wsparcie oblężonej i powoli wybijanej Gwardii Imperialnej wysłany zostanie niewielki korpus Space Marines. Tym razem jednak, jako pierwszy w tego typu grach, pokazani zostaną Primaris Space Marines. Będzie się działo!
Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na jaką grę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czekacie najbardziej. Dziękujemy, że oglądaliście i do następnego. Hej!